Czy wiesz, jak zainstalować najnowszą działającą wersję aplikacji My Scooty na Androida? Albo nie masz połączenia Bluetooth ze swoją hulajnogą po aktualizacji apki My Scooty lub systemu Android do najnowszej wersji, a może posiadasz nowy smartfon i apka też nie działa? Koniecznie obejrzyj ten film, a jestem przekonany, że będę w stanie Ci pomóc, abyś mógł cieszyć się funkcjonującą aplikacją Motusa. Zapraszam do oglądania. Cześć, tutaj Rafał, witam Cię na moim kanale, na którym pokazuję unboxing, porady, recenzje ze świata technologii i nie tylko. Jeśli trafiłeś tu po raz pierwszy, zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału i zostawienia dzwoneczka, aby w przyszłości nie przegapić kolejnych filmów. W tym wideo chciałbym poruszyć kwestię niedziałającej apki, a dokładniej mówiąc nieaktywnej ikony Bluetooth, która jest kluczowa i służy do połączenia hulajnogi z aplikacją. Po dotknięciu tej ikony wiele osób zgłasza, że nic się nie dzieje, a powinna wyświetlić się lista dostępnych urządzeń Bluetooth, w tym hulajnoga od Motusa. Jak można zauważyć, w międzyczasie w tle pokazuję, jak wyglądały moje próby z instalacji aplikacji, które także nie przyniosły efektu. Na zrzutach ekranu po lewej stronie widać standardową instalację ze sklepu Play, a po prawej instalację pobranej z internetu najnowszej wersji. Obie oczywiście nie działają, co sprawdzałem na Samsungu S21 i Androidzie w wersji 14. Prawdopodobnie też tego doświadczyłaś, doświadczyłeś. Ale bez obaw, przedstawię plan, co trzeba zrobić, aby móc używać aplikację My Scooty. Dzisiejszy poradnik podzieliłem na trzy proste kroki, a pod koniec pokażę widok hulajnogi i smartfona, gdzie obsługuję funkcjonującą aplikację. Przechodząc dalej do tematu, po zakupie Scooty 10 Plus 2023 okazało się, że ja spotkałem się z tym problemem. W sklepie Play widnieją zarówno opinie obecnych użytkowników, że aplikacja nie działa po aktualizacji, a także ten sam problem zgłaszają całkiem nowi posiadacze hulajnóg. Aplikacja, jak można zauważyć, ma datę ostatniej aktualizacji z października 2023 roku i przed tym czasem, jak i po, ciągle występuje kłopot parowania. Okazuje się, że nic straconego, ponieważ możemy mieć działającą aplikację, co więcej w najnowszej wersji z lipca 2024 roku, która nie jest widoczna w sklepie Play. W tym celu musimy zastosować jakby pewne obejście, taki hack. Po kilkunastu próbach instalacji i deinstalacji różnych wersji oraz zabawy z uprawnieniami, a także po przeczytaniu masy opinii, udało mi się znaleźć rozwiązanie. W skrócie mówiąc, najpierw należy zainstalować starszą wersję aplikacji i później dokonać jej aktualizacji do najnowszej wersji. Po testach odnalazłem jedną z poprzednich wersji, ale taką, która nie jest bardzo odległa od najnowszej i ma usprawnienia Bluetooth oraz inne poprawki.
Przejdźmy do kroku pierwszego. Na początku warto pobrać aplikację APK Pure, której proces pobierania i instalacji pokazuję w tle. Jest ona podobna do sklepu Play, udostępnia rozmaite aplikacje i gry. Jej popularność wynosi ponad 600 milionów pobrań. Samej aplikacji nie musimy przyznawać żadnych uprawnień, a później nawet odinstalować. Będzie ona przydatna, gdyby okazało się, że jednak zaproponowana przeze mnie wersja My Scooty u Ciebie nie zadziała. Łatwo będzie wybrać inną. Możesz oczywiście samodzielnie pobrać z internetu taką czy inną wersję pliku APK z My Scooty, przecież tak kiedyś na starych telefonach instalowało się na przykład gry przed erą sklepów. Aplikacja jest już gotowa, więc otwieramy ją i nie musimy zezwalać na żadne uprawnienia ani korzystać z propozycji aktualizacji i polecanych aplikacji. U góry w okienku wyszukiwarki wpisujemy nazwę poszukiwanej przez nas aplikacji, czyli My Scooty. Jak widać, układ tekstu i zdjęć wygląda podobnie jak w sklepie Play. Warto podkreślić, że oczywiście autorem tej aplikacji jest ten sam programista, którego nazwa widnieje także w sklepie Play. Teraz krok drugi. Na początek zainstalujemy starszą wersję My Scooty jako podstawę do instalacji docelowej najnowszej wersji. Przypomnę, że warto przed tym krokiem usunąć aktualną wersję aplikacji, jeśli masz ją zainstalowaną. Aby zainstalować poprzednią wersję aplikacji, wybieramy link o nazwie Version History. Jak pokazałem na zrzucie ekranu, naszym oczom ukazuje się pełna lista wydań tej aplikacji. Ja testowałem wszystkie wersje po kolei, idąc od góry, instalując je i odinstalowywując. Dopiero skuteczna okazała się wersja 1.0.10 z 23 października 2023 roku. Przy okazji ma ona poprawki dotyczące Bluetooth i tym podobne. Skuteczna mam na myśli, że dla mojego Samsunga S21 Android 14 One UI 6.1 mogłem w My Scooty kliknąć ikonę Bluetooth, gdzie wyświetliła mi się lista urządzeń i w tym moja hulajnoga. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym jeszcze wrócić do instalacji i pokazać Ci inny przypadek, który może Cię spotkać. Jest to zależne od ustawień Twojego systemu Android. Jak widzisz, Android spyta Cię, czy chcesz przyznać uprawnienia APK Pure do instalacji apki My Scooty lub innych. To standardowe zachowanie, gdy instalujemy coś spoza sklepu Play. Niestety nie mamy wyjścia i musimy to zaakceptować, to nic strasznego. Tuż po finale instalacji My Scooty możesz usunąć APK Pure. Oczywiście chcę zaznaczyć, że do niczego nie nakłaniam. To Twoja decyzja.
Dodatkowo, jak już kliknęliśmy zainstaluj, może nas wstrzymać Google Play Protect. On ostrzega, że nasza aplikacja jest starsza i nie uwzględnia nowych ustawień czy prywatności. Również jeśli tego nie zaakceptujesz przez kliknięcie zainstaluj mimo to, instalacja nie powiedzie się. Lub możesz próbować szukać innej wersji, ale ten komunikat też może tam wyskakiwać. Jeżeli chcesz działającej apki My Scooty, to niestety prawdopodobnie będziesz musiał zgodzić się na te dwa powyższe ostrzeżenia. Wracamy z powrotem. Jak mogłeś zauważyć, w tle zainstalowałem już wspomnianą wersję, nie otwieram jej, a przechodzę do ustawień w Androidzie, wybieram aplikację i wyszukuję apkę My Scooty. Sprawdzam z ciekawości powiadomienia, które tu są aktywne, ale w nowych wersjach już nie. Natomiast nas interesuje ustawienie uprawnień. U mnie już w sekcji o nazwie Mają dostęp dodane jest jedno uprawnienie, czyli urządzenia w pobliżu. Lecz potrzebujemy nadać dostęp jeszcze lokalizacji oraz zdjęcia i filmy. Przy okazji same wskoczą muzyka i dźwięk. Niestety apka potrzebuje tych wszystkich uprawnień i nie mamy wyjścia. Oczywiście pamiętaj, aby w Androidzie mieć włączoną lokalizację. Tak naprawdę to wystarczy. Wychodzimy z tego i na dole wybieramy pierwszą ikonę, aby otworzyć aplikację. Zapewne wyskoczą nam okienka informacyjne, że mamy starą wersję, ale o to nam chodziło. Teraz ważny moment, gdyż po dotknięciu ikony Bluetooth powinna pokazać się lista urządzeń, a w tym nasza hulajnoga. Pamiętaj, aby wtedy mieć włączoną hulajnogę. Po wybraniu My Scooty będziemy mieć połączenie i aktywne staną się ikony, a także zobaczymy aktualny przebieg. A hulajnoga będzie reagować na ikony. Gdyby jednak to nie podziałało, zachęcam wykonać obecny krok jeszcze raz. Tym razem wybierając z historii najlepiej inną wersję, może najlepiej idąc o jedną pozycję w dół, czyli starszą od tej, którą zainstalowaliśmy. Ja przynajmniej tak robiłem, aż do momentu, gdy mogłem zobaczyć to białe okienko z listą urządzeń Bluetooth. Oczywiście przed nową instalacją My Scooty dobrze jest usunąć aktualną. Jeśli możesz, poinformuj w komentarzu, która wersja u Ciebie zadziałała, ewentualnie na jakim smartfonie lub Androidzie. Z pewnością będą to cenne uwagi dla innych osób. Krok trzeci to ostatni, najkrótszy etap, który jest tylko formalnością. Wracamy do aplikacji APK Pure i ponownie otwieramy listę z wersjami apek My Scooty. Jeśli mamy w miarę aktualnego Androida, najlepszym wyborem jest najwyższa wersja aplikacji. U mnie była to 1.0.12 z 17 lipca 2024 roku.
Udało się zaktualizować. Teraz możemy ją otworzyć. Albo jeśli potrzebujesz, możesz wcześniej sprawdzić przyznane uprawnienia. Jak widać, ja musiałem ponowić uprawnienie znajdowania urządzeń w pobliżu. Teraz pozostaje tylko dotknąć ikonę Bluetooth i znowu wybrać naszą hulajnogę. Ikony są aktywne i wszystko działa. Od teraz możesz cieszyć się najnowszą działającą wersją aplikacji i to po polsku. Jak może zwróciłeś uwagę, deweloper nazwał ją po prostu Motus. Przyszłe aktualizacje myślę, że można będzie bez problemu zrobić w sklepie Play albo w tej naszej apce APK Pure. W ostatniej części filmu pokazuję obsługę aplikacji na smartfonie, jej zrzut ekranu jest po prawej stronie. Widoczna jest także hulajnoga Motus Scooty 10 Plus 2023, dzięki temu będzie można obserwować reakcję aplikacji na hulajce i na odwrót. Zamieszczam to jako dowód funkcjonującej aplikacji. Jak można było zauważyć, na początku otworzyłem ustawienia i pokazałem numer wersji apki oraz jak finalnie wyglądają przyznane uprawnienia. Warto zwrócić uwagę, że wszelkie czynności opatrzyłem podpisami, więc nie będę ich komentował. Natomiast wspomnę, iż z perspektywy używania aplikacji już pewien czas zauważyłem, że działa ona poprawnie. Lecz zdarza się, że występuje pewien problem. Gdy aplikacja jest wygaszona w tle od dłuższego czasu, to mimo włączenia hulajnogi i otworzenia apki mogą się one nie łączyć ze sobą. Całe szczęście rozwiązanie jest proste. Można spróbować kliknąć na ikonę Bluetooth i wybrać hulajkę, albo wystarczy nacisnąć w Androidzie przycisk ostatnie, czyli te trzy kreseczki służące do podglądu aplikacji, zamknąć My Scooty Motus i otworzyć ponownie. Czasem może jeszcze się zdarzyć, że po wyłączeniu hulajnogi w aplikacji i powtórnym jej włączeniu nie sparują się ze sobą. Wtedy też trzeba zamknąć i włączyć apkę, jak wcześniej opisywałem. W zasadzie w reszcie przypadków nie zauważyłem problemów. Stan baterii można powiedzieć, że nawet jest zgodny z kreskami na hulajce. A przebieg wydaje się, że też dość dobrze wskazuje. Trasa 30-kilometrowa pokazała na GPS w smartfonie tyle samo.
W tym miejscu chciałem jeszcze pokazać wersję Android, na której działa aplikacja. Tym samym będę się już powoli żegnał. Jeśli Ci się podobało, proszę o polubienie i komentarz pod filmem, jaka wersja aplikacji u Ciebie zadziałała. Już teraz zapraszam Cię do obejrzenia mojego kolejnego filmu, a także poprzedniego, w którym rozpakowuję hulajnogę Motus Scooty 10 Plus 2023. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia!